Siemano, z tej strony Adix, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale Mine Blocks. Już sobie to grałem, testowałem tą grę, usunę to, ale zrobiłem sobie właśnie. Ale stworzę sobie nowy. A i właśnie, chodzi o to, że jak wam się spodoba i chcecie, żebym to częściej kręcił, to zostawcie chociaż lajka albo suba, nie wiem, co zostawić. Like, ale nie. Lajka w górę. Pamiętajcie, like w górę. Dobra. Jakby nazwać nasz świat? Seria Minecraft, gramy w Minecraft. Tam pisze woda. Wodą. Wodą i woda. Nie wiem, czy tyle będę grał. Czy to jednak nie. Bo to jest taki jednorożec, nie? Nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, jest taki jednorożec, jednorożcu, który się robi 8. Ale on się robi po drzewa, nie? Drzewa, drzewa. No to nie wiem. Ja się strasznie staram. Grałem już moim kolegą. No ale no dobra, tam poczekamy, aż się zrespią. Uwaga. 1, 3, 2, 1. Nie ma. Kiedyś graliśmy w grę tyle lat pamiętam. Co to jest za woda w ogóle? Co to jest za woda? Widzowie? Co to jest za woda?
O, super drzewo. Nie, to jest jak fajnie. Tutaj. Nie wiem. No tutaj można jakiś dom zrobić. Gra. Którego będziemy o nie. Teraz mam 4. O Jezu. Tyle. Ale to wow. Ja nie wiem. Wolę tego robić. Skończę ten odcinek też. Nie wiem, czy... Ej, czy da się to zrobić? Może czy da się? Nie, w innych wersjach da się to robić, bo tutaj jest taki pasek z expa, jest taki Minecraft, że jest pasek z expa, no i możemy sobie robić bloki w... O, da się, zrobimy bałwana! Uuu! Jeszcze... Nie! Dlaczego? Ej, czy to... O Boże, to wygląda jak wełna. Dobra. Pierwsze musimy zrobić szybko to, co trzeba.
Moi kochani widzowie, wiecie, czym się zajmiemy? Zamiast bawienie się w jakieś tam górnictwa czy coś, bałwany, to jest najlepsza rzecz. Wróćcie sobie do domu i siądźcie na Minecrafta. Najpierw odróbcie lekcję, a później siądźcie na komputer i Minecraft. I zróbcie bałwana. Chyba da się tu bałwana, nie? Dynia jest po to, by zrobić bałwana. Wypadła śnieżka? Śnieżga? Śnieżga? Jeszcze 4 takie klocki. Będzie cacy. Ej, tak właściwie to zapomniałem o czymś. Zapomniałem. Każdy wie o czym. O sadzonkach, tak. Człowiek głupi jak wieprz. Dobrze, już nie przeklinajmy. Łopatą można chyba też... Ach, o, tam jest śnieg, patrzcie, na pustyni śnieg. Uuu! A! O, ej, głupi. Patrzcie, stoję przy nim, nic mi nie zrobił. Teraz zrobił. Ile mam śnieżek? No ej, 10. Starczy mi do 2. Dobrze. To chyba starczy. Tak, 4. Okej, zrobimy tą dynię w domu. Jak znajdziemy jakąś chatę. No nie, no bez przesady, nie w moim prawdziwym domu. Domku. Jak sadzonka nie wypadnie, wrócę się. Albo nie wiem, co zrobię. Nie, wracam się, bo łopata niech tu leży, uciekaj! Ła. A to jeszcze nie wykopaliśmy ziemi i już będzie trzeba rozróbę robić w domu. <laughs> Nie no, patrzcie, kurczę, jakby dało się tu... A, kurde, jak mi spadło. To jest na CDA. Tu się da oglądać też filmy. Ale można sobie wejść w gry. Czego ja nie zbieram tych dobrych surowców? Tylko siedzę i modzę z dynią. A później nadchodzi noc i kurczę. Nie ma węgla, ani kamienia. Co ja zrobię? Kurde.
No i co ja zrobię? Nic. Dobra, nakręcę chyba dzisiaj gdzieś 2 odcinki albo 3. Nie wiem. Teraz się wydostanę z tej dziury okropnej. 5 GTA. GTA 5. 5 płyt z GTA. Okej. Szkoda, że tu się w Minecrafcie nie da robić tego kamiennego, jak to się nazywa? Wiaderka, o. <laughs> Patrzcie, palma mi wyszła prawie. A, zepsuła się. No sadzonka, co tu jest? Uparło się. Wiecie co? Pójdę na mój świat. Mój świat będzie lepszy. Okej, nagrywam to 9 minut 10. Wejdę jednak na mój świat, bo ten świat jest dziwny. Okej. To jest mój fajny świat. No takie ło, klawy jak dupa. Okej, już się powstrzymujemy. Na początku byłem głodna, biadła jak fopk. Jak jakiś dziadek czy coś tam. Ale teraz, kiedy to drzewo przez noc wyrosło, byłem szczęśliwy. Ale gdy nie wyrośnie, będę zły. Dobra, widzieliście mój ten, dobra. No to ja kończę, pokazałam wam mój świat, na którym mieszkam. A może was oprowadzę? To będzie like. O, patrzcie, tutaj moja farma. O, drzewka rosną. Tutaj moja farma bambusa. Nie wiem, po co taką koblę zrobiłem. Ej! To mi odrosło. Tutaj nie sadzałam wcale drzewa. Ja je ściąłem. A ono odrosło same. Z siebie widzicie, jaka tajemnica? O! Zetnę je sobie, poprowadzę was po mojej hacjendzie. Tutaj chyba z tego będę już, z tego będę kręcić. Bo tam nie znaleźliśmy tych wodorostów. Chciałam wam pokazać, jak to wygląda, a tak to byśmy na ten skoczyli. Jakbym wiedział, żebym nam się nie udało. No troszkę jeszcze na... To jest będzie krótki odcinek, to więc...
Wiecie, co zrobię? Moi kochani widzowie, pamiętajcie, jeżeli chcecie pomóc mi, żeby to bardziej kręcić, zostawcie lajka, subskrybujcie mnie i piszcie komentarze.